To jest kwadrans na angielski, lekcja czterdziesta siódma. Hello guys, Szymon here, I'm your English teacher.
Hi, Ania here. I am learning English with you. How are you guys?
Mam nadzieję, że odpowiedzieliście, że wszystko u was w porządku. Dziś temat, na który bardzo lubimy rozmawiać z Anią, czyli we are going to the cinema.
Really? Będziemy rozmawiać o filmach?
That's the plan.
Great, I'm ready.
Let's begin.
Chcieliśmy Was poinformować, że w ramach obchodów pierwszych urodzin podcastu zdecydowaliśmy nagrać pięćdziesiąty odcinek na żywo
Będzie on emitowany na Facebooku. Pytacie kiedy?
dwudziestego dziewiątego maja o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć, czyli po angielsku quarter to nine P M?
Yes, quarter, at quarter to nine. Uh, and the date in English?
Oh, in English and British, it's um, on twenty, twenty-ninth of May or on May twenty-ninth.
Sure. Great job. Yes. Very good. Yes. So it's the twenty-ninth of May or May twenty-ninth at eight forty-five P M.
Yeah.
That's right. Zgadza się. Utworzyłem już wydarzenie na Facebooku, więc jeżeli korzystacie z tych mediów społecznościowych, to gorąco zapraszamy.
Zaznacz, że weźmiesz udział w tym wydarzeniu, a Facebook przypomni ci o nim.
Będzie dużo dobrej zabawy, konkursy i niespodzianki.
Sounds awesome. Brzmi cudnie.
Dobrze, to wróćmy teraz do naszej lekcji o filmach. Ponieważ będziemy sobie rozmawiać o filmach, to z takich ciekawych wyrazów, Aniu, co to jest spoiler? To jest wyraz związany z filmem oczywiście.
Yy, spoiler to jest, jak ktoś ci zdradza um, coś, czego nie powinien, czyli dowiesz się, co było w, na przykład w danym odcinku, yy, no ale go nie oglądałeś, a chciałeś go na przykład obejrzeć.
Dokładnie tak. Jestem ciekaw, czy wy, słuchacze, używacie tego wyrazu, bo no, w, w mojej nomenklaturze on jest nagminnie używany, czyli spoiler alert, gdy ktoś zaczyna coś mówić, zdradzając jakiś element filmu bądź serialu, no to wtedy krzyczysz spoiler alert.
Mhm. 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 Tak, ale w języku polskim nie mamy takiego odpowiednika, nie?
Chyba nie. Moi znajomi musieli się nauczyć, co ja mam na myśli. Bo tak na coś spoiler i szukali tych samochodów sportowych.
Mhm. Jak boiler.
Trochę tak. Nie, ale jest też, no spoiler to ten taki, co do, dociska auta.
Aha, tak, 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 tak. No.
Ania ma sportowe auto, to wie. <laughs> To wie.
Tak.
Um, anyway, um, także spoiler alert. No i jeszcze jeden fajny wyraz e, związany z filmami. Zwiastun. Po angielsku?
Trailer.
Trailer, tak jest. Trailer.
A zapowiedź to jest teaser, nie?
A
Zapowiedź jakiegoś na przykład.
uu, tutaj nie wiem, no
Nie, jakby nie skrót, bo tra- trailer to jest skrót yy, jakby scen z filmu,
okej, możemy tak chyba powiedzieć.
a teaser to jest chyba zapowiedź, nie?
Tease, więc tak, gdybym miał powiedzieć z filologicznego punktu widzenia, a tease oznacza coś dra- drażnić, w sensie tak zaczepić, więc teaser ma w charakterze to, że jest króciutki i zwykle jest jakimś tam, nie wiem, jednym obrazem nawet, albo samym dźwiękiem charakterystycznym, to też może być teaser, czyli jest czymś, co jedynie tak cię zanęci, nie?
Aha. Mhm. Okej. Aha. Okej.
I, i to nie będzie trailer, bo
Okej. Pewnie to jest krótsze od traileru.
jest zdecydowanie krótszy od, od, od trailera.
Okej.
Teaser to jest tylko, jak pamiętam i wydaje mi się, że jak wchodziło Play, chyba Play, Play albo Orange, jakaś sieć komórkowa, która nas nie sponsoruje oczywiście, to, to były takie banery typu, że tam za kilka dni, tam, za, tam jakieś wielkie odkrycie dwudziestego marca, tam zobacz, o co chodzi.
Mhm. Mhm. Aha.
Nie? To to będzie właśnie teaser.
Aha, czyli tak macie właśnie zachęcić, ale nie zdradzać ci w ogóle żadnych szczegółów, tak? Czyli okej.
Tak, tak, tak. Zbudować zainteresowanie, ale jeszcze nawet nie wiadomo czym.
Mhm. Okej, dobra.
No, że tam dowiesz się już za cztery tygodnie, ale w sumie nie wiesz, w jakiej kategorii nawet.
Okej, dobra.
To to będzie teaser.
Okej.
Um, tak, a, a trailer, no to rzeczywiście zwiastun, zapowiedź.
Mhm.
Wydaje mi się, że te wyrazy w polskim funkcjonują zamiennie. Coś jest zwiastun albo zapowiedzią.
Okej.
Fun fact, czyli ciekawostka, trailer to po angielsku jest przyczepa.
Okej.
I teraz, Aniu, może chcesz sobie zgadać, dlaczego, może wiesz, dlaczego mówimy przyczepy na zwiastuny po angielsku?
Nie wiem, ale się dowiem zaraz od ciebie.
Tak, bo ja słuchałem ostatnio w innym podcaście i, i tam było wyjaśnione, że jak w kinach kino przeszło na filmy z, z teatrów, że tak powiem, to zwiastuny, czyli zapowiedzi przyszłych jakichś filmów i produkcji były po filmie.
Mhm.
Czyli jakby były na doczepkę.
Okej.
No i dlatego nazywano je trailer, czyli jakby przyczepka, bo one były za właściwym filmem.
Okej.
Ciekawe, czy w dzisiejszych czasach ktoś by siedział po filmie.
Jaki to był sens?
No wiesz, kiedyś to
Kiedy teraz puszczają przed, przed filmem.
zdecydowanie tak. Teraz są po, ale nazwa właśnie została i to są dalej trailers, a nie jakieś tam, nie wiem, pre-header czy pre-films, przed filmy.
Okej. Okej.
Um, także stąd jest nazwa trailer. I no, kiedyś filmy były dużo krótsze.
Mhm.
Pewnie można było wysiedzieć w kinie te ekstra.
Tak, dowiedzieć się. I było ich mniej, więc yy, warto było zobaczyć, co Co będzie następne?
Dos- dosłownie. Więc pytanie do was, słuchacze. Po pierwsze, czy używacie wyrazu spoiler, jako że ktoś wam psuje, jakiś, psuje, zdradza um, element filmu?
Mhm.
I drugie pytanie, czy, czy oglądacie trailery? Do you watch trailers? To teraz poznamy rodzaje filmów, no bo to jest najważniejsze. Po pierwsze, action films.
Action films.
Action films.
Action films.
Czyli super popularne w dzisiejszych czasach.
Filmy akcji.
Aniu, jakiś przykład filmu akcji? Any examples of an action film?
Ostatnio widziałam Black Panther.
Black Panther. Następny gatunek to bardzo prosto. Thriller.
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 Great.
Very easy.
It's difficult to say, but it's easy to understand.
Yeah.
A, czyli po polsku mówimy thriller, dreszczowiec.
Thriller. Aha.
Kiedyś się nawet chyba mówiło. Thriller, thriller, easy, tylko T H na początku.
Mhm.
Horror.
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 This is more difficult. Horror.
Yeah, it is. Um, czyli horror films to będą
Horrory.
horrory. No to język, dobra gimnastyka języka. E, Okej. Następnie mamy sci-fi.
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 I sci-fi będzie skrótem od science fiction.
Science fiction.
Science fiction.
Science fiction.
Czyli
Science fiction.
science fiction. Oj, zapomnieliśmy o przykładach. To może jakiś przykład science fiction?
Star Wars.
Star Wars. Thank you. Tak. Um, definitely. Jakiś przykład horror film?
Maybe Science Place. Quiet Place, not Science Place.
A Quiet Place. Yeah, A Quiet Place. To stosunkowo nowa rzecz, tak. No jakiś tam piątek trzynastego. Yy,
O, te takie piła.
pi- piła, sure. Um, tak.
Klasyka gatunku.
No i tu Ring, o, o, no właśnie.
Ring.
No i jakiś thriller. Ja polecam Gone Girl
Oh, it was good.
with Ben Affleck. It's an excellent film. Dobrze.
Mhm.
No to mamy przykłady. Następny rodzaj filmów. Cartoon.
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 No dobrze, i co to będzie?
Kreskówki.
To są kreskówki i szeroko pojętą animację.
Ale to są to są kreskówki, tak jak na przykład są odcinkowe kreskówki, czy, czy tylko te pełnometrażowe?
I, i tak, i tak.
Aha, great.
Czyli, bo możemy powiedzieć, że, że jest to jakiś tam animation, czyli film animowany, animation.
Aha.
Ale miano cartoon opisuje i te, i te.
Okej. I przykład.
A, przykład cartoon.
No.
Um, całkiem niedawno był taka bajka Iniemamocni. Po angielsku The Incredibles.
Aha. Okej.
And, and your example?
Frozen.
<sighs> Of course, Paulina loves Frozen.
Yeah.
<laughs> Yeah, Frozen. In Polish Kraina Lodu.
Mhm.
Też będzie druga część.
Tak, widziałam.
No właśnie.
Moja córka nie może się doczekać.
Trailer, tak. Także oboje za nią lubimy animację, jak, jak, jakbyście nie zauważyli. Okej, a potem mamy Love Stories.
Love stories.
Love Stories,
Love stories.
czyli historie miłosne. Teraz tak, często, gęsto um, te filmy będą nazywane, po polsku zresztą też je tak nazywamy, komedie romantyczne, czyli romantic comedies.
Romantyczne. Romantic comedies.
Romantic comedies.
Romantic comedies.
Mhm. I w skrócie, bo ten wyraz jest bardzo długi, angielski nie lubi długich wyrazów, to będzie rom-com.
Mhm. Rom-com.
Yeah, rom-com.
Rom-com.
Czyli powiem, a to taki rom-com. Romantic comedy. Uh, any examples?
Okay. I have no idea.
No to jakimś znowu klasykiem sobie zarzucimy może bez, Bezsenność w Seattle.
Uh, Bridget Jones? It was it was a love story?
Yeah! It was a love story, definitely. Bridget Jones. I nawet trzecia część nie była taka zła w mojej ocenie. Spodziewam się dużo gorszej. Także, yeah, good example, thank you. Okej. No oczywiście jak mamy romantic, to mogą być też same po prostu comedy.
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 Komedia. Wasz przykład, słuchacze? Bo nasz to?
Kac Vegas?
O, przyjmę to. Kac Vegas. Bardzo dobrze. Po angielsku The Hangover, um, czyli Kac. Taki był tytuł oryginalny.
Aha, tak.
Dlatego potem mieli problem z Kac Vegas w Bangkoku i tak dalej.
Tak.
To był Kac Vegas, o. Nie? Polska wersja.
Tak.
Kac Vegas, bo połączyli
Mhm. Połączyli Cats, tak jak Hangover, z Vegas.
z Vegas. Zgadza się. I potem był problem w, w Bangkoku.
Mhm.
I, I nie pamiętam, gdzie była kolejna część. Anyway, tak to zadziała. Good. So comedies. No jakieś takie akademie policyjne. The classics.
Yeah.
All right. Uh, fantasy films.
Fantasy films.
Fantasy films.
Fantasy films.
Czyli filmy
Fantasy.
fantasy, tak, fantastyczne.
Mhm.
Wszędzie, gdzie mam jakieś tam, nie wiem, elfy, trolle i krasnoludy.
No.
An example would be?
Hobbit?
Hobbit, yes. Lord of the Rings.
Yeah, Lord of the Rings.
True. Okay. No to teraz może dwa.
Harry Potter and
Harry Potter, yeah, excellent. E, dwa może takie poważniejsze gatunki. Documentaries.
documentaries.
Documentaries,
Documentaries.
czyli filmy
Dokumentalne.
dokumentalne. Great. Any examples?
Free Solo.
Free Solo. Ania gorąco poleca.
Yeah.
Recommends. Free Solo. Great. E, I e, period films.
Period films.
Period films.
Period films.
Great. Period e, oznacza okres. Natomiast period film, na przykład jakiś tam e, historyczny też.
Mhm.
I właśnie e, period films to będą dramaty kostiumowe, czy filmy kostiumowe.
Mhm. Okej.
A, tak.
O.
Ja nie mam przykładów.
Ja też nie.
Jakiś o królowej brytyjskiej.
Um,
The Elizabeth.
ale to był serial, wiecie. Um, The Crown.
Na Netflixie The Crown. Jeśli nie oglądaliście, obejrzyjcie.
Mhm. Great.
Piękne, yeah, it's amazing. Piękny angielski, um, brytyjski. No i takie bardzo ciekawe spojrzenie na życie królowej Elżbiety.
I jeszcze są musicale, mój drogi.
Oh, you're right. No, nie da się umieścić wszystkich kategorii. Sure. Musical.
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 An example would be Les, Les Miserables, czyli Nędznicy.
I have no idea. O, Nędznicy, no.
It's a musical, no ale też jakiś Moulin Rouge. Ja tam bym powiedział, że Frozen to też może być <laughs> musical. <laughs> Bardzo dużo śpiewają.
Ale tak naprawdę w wszystkich kreskówkach tak jest teraz, że jest dużo piosenek.
Ale nie. Teraz tak, mieliśmy wyrażenia, których mówiliśmy, że coś lubimy, czyli
I like.
I like, uwielbiam,
I love.
I love, nienawidzę,
I hate.
I hate. Ok, dodamy sobie jeszcze dwa wyrażenia tutaj. Powiemy I don't mind,
I don't mind.
I don't mind,
I don't mind.
czyli nie mam nic przeciwko.
Okay.
Okay? Oznacza to nie to, że lubię, nie to, że nienawidzę, jest mi to takie neutralne.
Mhm.
I don't mind. Okay? E, więc na przykład, nie wiem, nie mam nic przeciwko filmom fantasy. Więc I don't mind fantasy films.
Okay.
E, I drugie wyrażenie, can't stand.
Can't stand.
Can't stand.
Can't stand.
Czyli nie znoszę, nie znoszę, tak, nie zdzierżę tego.
Znoszę.
E, więc na przykład nie znoszę czego? Romantycznych komedii.
I can't stand romantic comedies.
Oh, me too. I'm sorry, but...
That's okay. I can't stand romantic comedies. Um, dobra. I chciałbym tu przy okazji tych wyrażeń, żebyśmy nauczyli się właśnie zgadzać z tą opinią. Jeżeli zgadzamy się z, z opinią, która jest twierdzeniem, mm-hmm.
Mhm.
czyli na przykład uwielbiam sci-fi. I like sci-fi.
Mhm.
I chcemy powiedzieć ja też. To możemy to zrobić tak, jak Ania zrobiła to przed chwilką i Ania powiedziała
Mhm. Me too.
me too,
Me too.
me too, ale możemy też powiedzieć so do I.
So do I.
So do I.
So do I.
I oznacza to dokładnie to samo, czyli ja też.
Mhm.
So do I. Ok. Więc jeżeli ktoś powie, że och, uwielbiam filmy kostiumowe, um, czyli I love period films,
So do I.
so do I. Great. A co jeżeli się nie zgadzacie? Jeżeli no, nie lubicie, wy, nie, to nie jest wasza bajka. Czyli ja powiem I love period films i my powiemy, a ja nie. Czyli I don't. Po prostu.
Yeah.
I don't like period films. Albo po prostu I can't stand, I hate period films, ok? Czyli tu normalnie tworzymy sobie albo przeczenie, albo nasze zdanie wyrażamy, ok? Dobra. I teraz uwaga, trik. Jeżeli opinia jest przeczeniem, czyli usłyszymy I don't mind horrors, nie mam nic przeciwko horrorom i my też nie mamy nic przeciwko horrorom, to powiemy neither do I.
Mhm. Neither do I.
Neither do I.
Neither do I.
Mhm.
Or neither do I.
Thank you. To słowo będzie miało dwie wymowy. Neither do I.
Neither do I.
Great. Neither do I. Więc albo mówimy neither, albo neither. I oznacza to to samo, co me too. Ja też.
Czyli ja też nie, tak?
Ja też nie. Dokładnie tak. Czyli, że ja nie mam przeciwko, ja też nie.
Mhm.
Mhm. Neither do I. Ok? Więc będziemy sobie stosowali neither do I do właśnie I don't mind oraz do I can't stand action films. Nie znoszę filmów akcji. I can't stand action films. Ania się ze mną zgadza, czyli
Neither can I.
neither can I.
Neither can I.
Ok, więc uważajmy. Albo jeżeli mamy twierdzenie I like, I love, I hate, to powiemy
So do I.
nie. Albo I don't mind.
Neither do I.
I can't stand i wtedy zgadzając się powiemy
Neither can I.
Neither can I. Natomiast jeżeli chcemy się nie zgodzić, no to powiedzmy, że no a ja je kocham. Tak po prostu. I love them.
Mhm.
Super. Powiem teraz właśnie swoje zdanie na temat kilku rodzajów filmów, a ty, drogi słuchaczu, spróbuj się ze mną zgodzić. Zawsze się ze mną zgadzasz. Ania to zrobi razem z tobą. I like action films.
So do I.
So do I. I don't mind documentaries.
Neither do I.
Neither do I. I hate period films.
Me too.
<laughs> Me too. Albo So do I.
So do I.
I can't stand romantic comedies.
Neither do I.
Neither do I. Well done. Aniu, what about your preferences? A co ty preferujesz?
I like thrillers.
So do I.
I don't mind sci-fi films.
Neither do I.
I love documentaries.
So do I.
I can't stand action films.
Neither can I. Dziś poznaliśmy całkiem dużo rodzajów filmów wraz z przykładami.
Do you like watching films? Czy lubicie oglądać filmy?
Or maybe you prefer watching T V series. A może wolicie seriale telewizyjne? Aniu, what's your preference?
Uh,
Films or T V series?
films, definitely.
Oh, really?
Yeah.
I think I, I prefer films as well. And you guys? A wy?
Let us know in comments or write us an email. Dajcie znać w komentarzach lub napiszcie nam maila na adres kwadrans małpa szymon kropka edu kropka pl.
Na pewno się z wami zgodzimy, używając odpowiedniego wyrażenia.
That's all for today.
Hear you next week.
Bye!
Bye!